Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Marcin Wrzosek, witam.
Witam, witam.
Jak tam?
Nie mam, nie mam dzisiaj niestety swojego mikrofonu, bo nie dostaliśmy akredytacji z Sixpackiem. Myślę, że tutaj trochę mm, rasistowskie podejście organizacji do osób niskorosłych, czyli do mnie, za, zaważyło o tym, że nie dostaliśmy, no i no cóż, ale dam chociaż wywiad tobie.
O kurczę. Aha. A tak to byśmy na dwa baty lecieli, popularne ostatnio.
Na dwa baty byśmy lecieli. Ja tobie przykładam do, do japy, ty mi i, i se gadamy, nie?
Mik- mikrofony, żeby tutaj nie było.
<laughs> Mikrofony i se gadamy, nie?
Tutaj ostatnio a, dużo afer tajskich, także tutaj nie można pozostawiać dwuznacznych.
Tak, tak, tak. Nie, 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 nie. Oczywiście nigdy nie, nie mamy nic do e, społeczności L G B T, ale, ale my tylko sobie mikrofony przedstawiamy do później.
Dobra, ty kontra Szeliga.
Tak.
Fajna walka, jeśli chodzi nawet o konferencję, no bo jest show, pewnie te show będzie jeszcze, jeszcze rosło z każdą.
No właśnie nie wiem, czy widziałeś konferencję. Piotrek się nawrócił, jest teraz y, dobrym chrześcijaninem, on żałuje za grzechy.
Spokojne.
Za godzinę otwiera kółko różańcowe i spotykamy się tam, będziemy odmawiać zdrowaśki.
A myślisz, że to ma związek ta jego taka pokorna strona z tym, co działo się z Denisem Załęckim?
Jestem przekonany. Myślę, że wychowawczy liść odmienił po prostu życie Piotrka. Myślę, że może ktoś wcześniej powinien to zrobić.
Czyli, czyli Denis Załęcki nauczył pokory Szeligi.
Szkoda, że tak długo to trwało. Denis, liść, jak była złot, ręka Boga Maradony, no to ręka Boga Denisa.
Ręka Denisa, tak?
Ręka Boga Denisa, nawraca, nawraca.
Uczy pokory. Ja myślę, że to będzie działało z korzyścią dla Piotrka, czy jednak ta jego taka wersja bad boya była lepiej, jeśli chodzi o jego sprzedaż? Oso-
Nie no, ja go bardziej lubię takiego fajnego, grzecznego, który mówi dzień dobry na klatce, no. Ale mówię, no to wcale nie zmieni faktu tego, przeprosił mnie za te słowa, które powiedział, tak, za te tam wrzut, co wrzucał na mnie. Yy, no ale jakby to już zostało powiedziane i za to musi zostać rozliczony, tak? Tak jak z Denisem, powiedział coś tam podobno, po, nie wiem, bo nie słyszałem tego, ani nie widziałem. I potem dostał wychowawczego liścia, podobno, tylko z tego, co widziałem na filmiku, tak? No i tak samo będzie w tym przypadku. Tylko że zrobimy to w klatce i tyle.
I chyba będzie, podejrzewam, kilka wychowawczych.
Zobaczymy, ile to potrwa. Trzy mamy za, zakontraktowane trzy trzyminutowe rundy i na to się nastawiam. Wolałbym nawet się nad nim pastwić trochę.
Taki sadysta trochę.
Troszeczkę.
Wychodzi.
Troszeczkę tak, no.
Wychodzi z siebie taki świr.
No troszeczkę tak, no.
Ale będziesz chciał mu też pokazać, że jednak jest ta przewaga, jeśli te chodzi o twoje doświadczenie w M M A. No bo tutaj nie ma, nie ma sensu.
Nie będę chciał tego pokazać, no bo jakby w każdej walce chcę pokazać, że jestem w stanie pobić mojego przeciwnika. No i nie będę pokazał, to teraz ci pokazuję to, że mam doświadczenie większe, kurwa, Fame M M A, pum, to ci pokazuję, że miałem kilka walk więcej, pum. Nie, to nie tak nie działa. Po prostu go biję, biję, biję na różne poziomy, bo nie mam swojego i jestem takim zazdrośnikiem, że zniszczę twój teraz.
Mikrofon mi rozwali, mikrofon mi rozwali, mam jeden. Jeden mikrofon mam. Biedna, biedna redakcja, nie będę musiał nagrywać.
Pies ogrodnika, po prostu niszczę mikrofony wszystkim, zniszczę wam wszystkim mikrofony.
Dobra, jeszcze, jedno, jeszcze no nie jedno pytanie, ale czy masz ten respekt mimo wszystko, jeśli chodzi o jego siłę uderzenia? No bo siłę ma, to trzeba przyznać, że jak trafi na punkt, no to wiele osób padnie.
Oczywiście, że tak, no spodziewam się, oczywiście, do każdego przeciwnika, z którym wychodzę do walki, wiem, że może mnie znokautować, wiem, że może mnie trafić, wiem, że może, jak popełnię błąd, skapitulo- skapitulować na tym i wygrać walkę, więc będę na to uważał.
Nawet każdy.
Chyba nie wyjdę Nie wyjdę do tej walki bezmyślnie, z opuszczonymi rękami, myśląc, że on nic mi nie może zrobić. Ja nie jestem nieśmiertelny, jestem śmiertelnym człowiekiem, krwawię, tak jak inni.
Park też chyba fajnie w tej walce pokazał, że no spokój, dał się wystrzelać, dał się wystrzelać Szeligę i potem, potem go sobie kąsił tak powolutku.
No tak, no to jest właśnie yy, charakterystyka walk Piotrka. On jest bardzo dużym gościem, prawdopodobnie pod wpływem środków dopingujących. Ma o wiele szybciej, o wiele szybciej pompują mu się mięśnie, to jest dowiedzone naukowo. Yy, po drugie, trenbolon, do którego się przyznał, tak, jest bardzo toksyczny dla wątroby, więc ta wątroba ona będzie o wiele bardziej wrażliwa na ciosy.
Ale, ale dowiedziałem na...
To już jest kilka po prostu takich rzeczy z czubka głowy, które charakteryzują go jako osobę i jako zawodnika charakteryzuje go to, że ma krótki ląd i próbuje szarżować, poruszyć taką wielką masę mięśniową. On jest tego samego wzrostu co ja, ale ma o wiele większe łapy. Więc dotlenić te wielkie mięśnie niestety zajmuje, potrzeba trochę tlenu, wchłania tlen, podejrzewam, tak samo szybko jak osoba mojego, moich rozmiarów, ale ma o wiele większe napompowanie sztuczne, napompowane sztucznie mięśnie.
Myślisz, że właśnie te ciosy na wątrobę będą w tej walce takie...
Polecam obejrzeć trzy akcje na Szeligę na Six Pack T V, tam wszystko objaśniłem.
Autor, autoreklama jeszcze musi wlecieć.
Oczywiście, to są fajne akcje, które przygotowaliśmy na Szeligę. Jeżeli Szeliga jest troszeczkę bardziej inteligentną osobą niż się spodziewam, obejrzyj te filmiki.
A jak się spodziewasz?
Tak jak powiedziałem, <laughs> myślę, że niektóre jego wypowiedzi są debilne, tak? Nie oceniam oczywiście jego inteligencji całego całokształtu. Uważam, że niektóre jego wypowiedzi są debilne i nieprzemyślane.
Ale u ciebie też widać taką przemianę. Jesteś też dużo bardziej, no nie wiem, czy, czy dobre słowo, że pokorną osobą, jeśli chodzi o tę konferencję, bo na początku też pamiętamy, jak to, jak to wyglądało. No chyba, że Szeliga aż tak cię nie, nie denerwuje w środku.
Nie denerwuje mnie aż tak po prostu, no. Lubię go, tak mówię, dzisiaj podszedł do mnie, zaczął przepraszać mnie, mówi, że mam zajebistą kurtkę, wiesz. No dzięki, to masz fajną koszulkę.
Fajna, podoba też mi się. Dziękuję.
No i, i, i ogólnie spoko, nie?
<laughs>
Mówię, no kurwa, no jak się gniewać do takiego, no i jeszcze Filipek podchodzi do mnie i mówi, no kurde, no nie da się go tak do końca nie lubić, tak? No kurwa i faktycznie, no jest taki milusim. Ja myślę, że to jest taki wielki, to jest taki mały chłopczyk uwięziony w takim wielkim ciele tego, tego Mario Trenera, tak? Yy, Sztosaka Banosa i to jest taki mały, fajny chłopiec, taki Piotrek, taki masz mały Piotrek, taki zagubiony, właśnie próbuje odnaleźć swoją jakby, swojego siebie, tak?
Zagubiony gdzieś.
Zadaje się z chłopakami, którzy są tam jacyś z ulicy, no to chcę być gangsterem, tak? Teraz się zadaje z Mateuszem Kubiszynem, chcę być jak on pokornym sportowcem. Teraz y, zadaje się, w kół, wchodzi, zapisał się na kółko ministrantów, chcę być ministrantem.
I przychodzi Marcin Wrzosek i powie, chodź Piotruś, pójdziemy na, na spacerek, na lody pójdziemy.
Chodź, mówię, a on powie, chcę, panie Marcinie, chcę być taki jak pan. <laughs> Nie panu, jesteś niewiele nas różni w wieku, ale chcę być taki jak ty. Chcę stoczyć tą sportową walkę.
I ty weźmiesz, i ty weźmiesz Piotrusia za rękę i pójdziesz na spacer, tak?
Tak, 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 tak.
Niedzielny obiadek, potem jeszcze do kościółka.
Tak, nie chcę, no tak, no, no tak, no tak, wezmę go tak. Mam dziecko w drodze, więc poćwiczę sobie na Piotrku, jak się z dziećmi obchodzić.
Dobra, jeszcze...
Tydzień przed walką rodzi mi się córeczka piękna.
O, to gratulacje. A to będziesz miał piękny prezent.
Tak, tak.
To walka pójdzie, walka dla ciebie na, na trzeci kąt wejdzie.
Tak, fajny będzie prezent, bo dwa dni jestem w domu i najgorsze, kiedy trzeba, najgorsze, wiesz, te noce nieprzespane, to ja wyjeżdżam na walkę.
Żo- żonie zostawiasz.
I żona zostaje narzeczona i Ale, ale super, super się sprawdzi, bo ma naprawdę fajne podejście.
Znaczy, no, dobry, dobry sposób. Widzę, że jesteś, jesteś taktykiem, nie? Że w do, w dobrym momencie potrafisz się wycofać w życiu.
Jestem taktyk, jestem i w walce, i w życiu. To się wszystko przekłada, no.
Ale chyba odpokutujesz potem w domu.
Na pewno, oczywiście będę się opiekował, będę zarywał nocki z przyjemnością, tak?
Dobra, to jeszcze powracamy do Fame'u. Pierwsza konferencja, nowy rok. Ważny rok, jeśli chodzi o Freak Fighty, no bo było dużo mówiono o tym, o tej spadku pay-per-view, o tym spadku zainteresowania.
Mhm.
Mhm. Dzisiejsza konferencja chyba fajnie się ogląda. Jak ty na to wszystko patrzysz, jeśli chodzi o tą otoczkę?
Wiesz co, no jestem, chyba nikt nie spodziewał się, że te rekordy wyświetleń będą coraz większe. Aczkolwiek nie uważam, żeby freak fighty spadły do takiego poziomu, żeby się nie przestały opłacać, tak? Nie można pikować cały czas. Doszliśmy do takiego plato, tak? I teraz będziemy szli po takiej y, równej linii, tak? Będą karty, które będą się, tak, będą karty, które będą się sprzedawały super, będą karty, które się będą sprzedawały gorzej, tak? Jeżeli będą drętwe zestawienia, będą się sprzedawały gorzej, fajne zestawienia będą się sprzedawały fajnie, fajne dymy, takie jak były u nas yy, i fajne zestawienia, jak są na tej karcie, będą się dobrze sprzedadzą.
A masz...
Jestem spokojny o swoją pracę, jestem już w branży jedenasty, dwunasty rok chyba mi leci.
Jeszcze są trzy federacje, jest wiadomo, jest Fame, potem jest High League, jest Prime. Mhm. Myślisz, że na rynku dalej jest miejsce dla Prime'u? No bo mówiło się o tej słabej sprzedaży, mówiło się gdzieś tam o zamknięciu federacji nawet. Jak myślisz?
Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Yy, nie, nie, mam nadzieję, że będzie miejsce.
Że zamknięcie Prime'u, tak? Że jest miejsce, aha.
Że, to oczywiście, pomimo tego, że nie przepadam za Kutasjuszem, tak? Yy, wszyscy chyba o tym wiedzą, to nie życzę mu źle, nie życzę, yy, żeby upadli. Fajne robił niektóre zestawienia. Dobrze się to mi też oglądało.
No jeśli chodzi o dymę w twoim wykonaniu, to na pewno właśnie bardziej będzie na ciebie działał Don Kasjo, nie powiem tego pseudonimu, to ty powiedzi-, ty, pan redaktor to powiedział, nie ten redaktor. Na pewno ten, ta, te, takie zestawienie plus Mateusz Murański, o którym ostatnio rozmawialiśmy, że wyzwał cię na Instagramie, no te dwa wysta- zestawienia na pewno byłyby...
Tak, tak. Ale przeprosił później, też przeprosił.
O, ale po...
Też ministrant Mateusz. Ojciec Mateusz i ojciec Piotr. <laughs> O, święci, no.
<laughs> A teraz sobie wyobraziłem kościół, ołta, ołta, ołtarz, ołtarz Piotr Szeliga z wy-, wydziaranym kałachem, Mateusz Murański.
Taki, taki, oni na chmurce, oni na chmurce latają nad nami. No i, i tą S-ką yy, pod okiem.
Tak, tak. A to nie jest piorun?
A to nie jest S? Ja myślałem, że to jest S. Jak Szeliga.
Kurczę.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Aha, to nie wiem, możliwe. No, ale wyobrażasz sobie kościół, a tylko ministrant Mateusz Murański, ministrant Piotr Szeliga, kto księdzem by został w tym, w tym wypadku?
Mhm. Mhm. Yy, no pewnie Jacek, ojciec Jacek, tak?
Myślisz, ojciec Jacek?
Ojciec ojców, ojciec ojców, papi, papi, kapucyn.
Kapucyn, kapucyn?
Papieżem tego kościoła.
No, może biskupem, już nie przesadzajmy.
Tak, tak. I zamiast amen będzie kudemo.
Taki fra- francuski, nowa wiara.
<laughs> Bang. <coughs> Tak. Tak, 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 tak.
Dobra, jeszcze powiedzmy o tych twoich przyszłych walkach. No wiadomo, że to temat przełkany, zawsze, zawsze się pytało następny przy, następny przy...
Po walce z Szeligą jego szef Arek Tańcula. Albo zwycięzca tamtej walki, tak? Bo Wiewiór, Wiewiór jako zawodowy zawodnik, tak, wypiera się że swojego y, tego, że, że nie jest znany z niczego innego oprócz freak fightów, tak?
Czyli wiewiór?
No, czyli jest zawodowym zawodnikiem, więc y, wypiera się, on chce tylko walczyć z freak fighterami, chce łatwy wypłat.
Nie, no tylko.
No to kończy się.
To mam Freak Fightera.
Ma reportera, reportera teraz, no właśnie, no.
Ty jesteś reportera, no tak, no tak. Jesteś najbardziej freak fighter. Nie, ej, kurczę, jesteś...
Jestem najbardziej freak fightowym zawodnikiem w Polsce.
Bo teraz, bo teraz Michał Cichy chyba był y, jako najlepszy mhm. reporter wśród... Y, znaczy najlepszy zawodnik M M A wśród reporterów. No teraz chyba, kurczę, chyba, chyba...
Nie mogę się równać z jego kunsztem reporterskim na pewno, tak?
Tak, ale skoro ty teraz jesteś reporterem, to jesteś najlepszym zawodnikiem wśród reporterów.
Na pewno.
Kurczę, no teraz już...
No jeszcze, jeszcze pan Wampir jest tutaj też reporterem, więc, więc tutaj jeszcze mamy konkurencję, tak?
No tak, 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 tak. No te, teraz, teraz wszyscy reporterzy, którzy chcieliby spróbować swoich sił, dwa razy to... Do...
Przepraszam, cholerny kaszel.
No słyszę, dwa razy to przemyślą, co?
No strasznie, przepraszam, jeżeli was zarażę, wybaczcie. To chyba nie, nie to słowo na C i na, kończące się na id.
No, mam, mam nadzieję, że nie.
<laughs>
Jeszcze powiedz, właśnie jeśli chodzi o twoje yy, rosnące, rosnące umiejętności reporterskie w Sixpacku, też się tam fajnie sprawdzasz, naturalnie to wygląda fajnie.
To nie C-word. <laughs> Mhm. Tak, tak mi się wydaje, fajnym odbiorem się spotkałem, naprawdę. Mówię, no potrzebuję nowych hejterów, bo ci, którzy mnie kiedyś hejtowali, już mnie zaczęli lubić, więc kurde, dawaj nowych, kurczę.
Lubisz? Nuda. Nuda, co?
Teraz przejmę fanów Piotra. Hejterów i hejterów Piotra.
Ej, ty będziesz takim, taką bestią, która wsysa y, hejterów pokonanych przeciwników.
Tak, tak. Dementorem. Dementor. Dzisiaj mówił o piosence Dementor, ja będę takim dementorem, no.
Dobra, tym miłym akcentem.
Dementor był nie do rozjebania, więc nie mógł, można było go zabić.
No tak, no tak. Nie no, expecto patronum i chyba straszyć, no tak, taką barierę.
Nie można było go straszyć. No, straszyć można mnie na chwilę na pewno, ale nie na długo, wrócę.
Ale wrócisz, wrócisz.
Wrócę wyssać twoją duszę. Trzymaj się.
Czekamy na powrót, dzięki.